Siemanko widzowie, ja jestem NooBek 271 i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Brawl Stars. Jak możecie zauważyć, zmieniłem już nick z Smerfmarda 271, czyli z nazwy mojego starego kanału, na NooBek 271, czyli na nazwę mojego aktualnego kanału. I stworzyłem też dla was klub, w którym będę sam ja i możecie do niego dołączyć. Nazywa się on Akademia 271. I jak chcecie dołączyć, to po prostu tutaj macie taki przycisk jak Search for Clubs. Wy tam będziecie mieli chyba wyszukaj kluby i wtedy wpisujecie z dużej litery Akademia 271. I wtedy wam wyszuka klub. I wtedy klikacie po prostu dołącz, a jak jesteście w klubie, to najpierw musicie opuścić swój klub, żeby dołączyć do tego klubu. Tutaj możecie sobie przeczytać informacje klubowe i klub jest na zaproszenie ogólnie, więc ja będę chyba wszystkich przyjmował. Zależy, jak będę miał czas. Dobra, dzisiaj gramy sobie Bo na mapie Nagroda. Chyba to się tak nazywa po polsku. Na mapie Wężowa Preria, tak to się nazywa w polskiej wersji. I to będzie też początek wbijania Bo na 25. rangę. I to będzie, tak jak mówiłem, nowa seria. Wbijam postacie na 25. rangę. Więc za jakiś czas powinien się pojawić odcinek z wbijania Bo na 25. rangę. I to będzie pierwszy odcinek z tej serii. Ja mam na 25 randze kruka, jak możecie zauważyć. Jest 25 ranga, tylko że teraz mam aktualnie na nim 549 puszek. Dobra, to lecimy z pierwszą rundą. Grałem sobie też chwilkę przed odcinkiem i ogólnie miałem straszne lagi, więc nie wiem, jak będzie teraz. I mam nadzieję, że będzie teraz już ok. Tutaj strzelimy tam i ktoś dostał. I tutaj Szelka i Pam idzie. My mamy przewagę, bo oni nie mają Bo ani Tary, a ja mam separ do boku, dzięki któremu widzę lepiej w krzakach, jak możecie zauważyć. Tutaj gdzieś... Nie, tutaj nie poszła ta Szelka. Okej, tu poszła. A ja jak zwykle coś mi nie idzie. Okej. Oj, rzucimy tam ultę. Może ktoś się nabierze. O, udało mi się gadżetem pokonać. Bo ja nie mam tego gadżetu z totemem i na razie bardzo dobrze mi się gra tym gadżetem, co bomby wybuchają, jak się kliknie. I to jest bardzo dobry gadżet właśnie, na zaskoczenie. Teraz jak jesteście daleko od bomby, a macie ulta, to możecie po prostu kliknąć. Bo nieraz też jest po prostu tak, że jak ktoś po prostu wejdzie na tę bombę i z niej wyjdzie i potem z powrotem wejdzie, to możecie po prostu tuż przed tym, jak wejdzie, kliknąć ten gadżet i wtedy on po prostu zada mu obrażenia i bomby wybuchną po prostu. Taki plus jest tego gadżetu. Ta runda chyba będzie wygrana. Tutaj trochę nie ogarniają przeciwnicy.
A tutaj jest Carl. Carl według mnie na tą mapę jest beznadziejny. Ale najlepsze jest to, że na przykład Bea już na tą mapę jest dobre, jak jest właśnie boss z tym Star Powerem, co ja mam. Nie wiem, co zrobił ten Carl, ale bo nie wiem, czy to był jego jakiś ult, czy coś. Aktualnie pokonałem tą Tarę. Okej, już jest chyba okej, bo oni już nas nie mogą pokonać. Udało mi się bomby? Nie, nie udało mi się. No to jest super. Bomby nadal nie wybuchnęły. Jakiś typek został gwiazdą gry. Ja nie byłem niestety. No. Miałem też trochę większy poziom i ten. I sobie otworzyłem skrzynkę przez przypadek, jak chciałem misję zrobić. I gdzie ja miałem tą postać? Bo ja chciałem też pokazać wam jedną rzecz. Gdzie ja miałem tą postać? Doszła ogólnie do gry nowa postać. Byron. Dzisiaj ona doszła rano. Tak samo jak nowy sklep był. No. Tyle chciałem wam powiedzieć. Dobra. Drugi meczyk. Dzisiaj też nagram na zapas właśnie filmik z challenge'a, który oczywiście był już na YouTubie. I ten challenge to jest nie wchodź do krzaka challenge. I się wczoraj śmiałem, że może zrobiłbym to na tej mapie, więc śmiesznie. A ten Devil teraz trochę pomógł mnie zabić tym innym przeciwnikiem. Pomógł. Nie wiem, czemu powiedziałem pomógł. No dobra. Aj. Odpaliłem mi wszystkie bomby, jak chciałem gadżet użyć. Ja sobie z tym prawie sobie poradziłem. Teraz pójdziemy tutaj na prawo, bo tutaj gdzieś ten bo jest. Więc myślę, że on ma większe pole widzenia niż nas. Bo to zależy od kątu, w jakim się idzie i wtedy widać więcej właśnie. Jak się idzie na ukos, to widać więcej. A ja chciałem ulta teraz użyć. Wow, co się stało z tym debilem? Aha, ta Nita go zabiła. To spoko. A to jest spoko. W tym skinie z zeszłego sezonu. Ja w zeszłym sezonie w ogóle nie grałem, prawie wbiłem tylko 13 poziom. Teraz gram od wczoraj dosłownie w tym sezonie i mam już 17 poziom, jest śmiesznie. Dobra, rzucimy tą bombę i je wybuchniemy od razu. O, udało mi się pokonać. Ale niestety nie udało mi się pokonać tych dwóch typów.
Okej, ta tu nie wejdzie, ale... Oj, tutaj były bomby, bo nie zauważyłem. Dobra. Ja już po prostu sobie stanę na chwilę, żeby po prostu być takim, że nie zginę. Daj, gdzie są moje bomby? A, tu są. Dobra, nawet nie zdążyłem go tam doprowadzić. Okej, to raczej też będzie wygrana, ale nie wiadomo. Ojej, on ma tego Star Powera. Co jest to? Gdyby teraz nas zabił, to chyba by zremisowali, ale nie jestem pewien. No i dobra, druga wygrana na odcinku. Chyba druga wygrana. Nawet nie jestem pewien, czy ja zagrałem jeden mecz, czy dwa mecze. Bo przed chwilą też zacząłem, przed nagrywaniem tego odcinka zacząłem nagrywać, ale miałem jakiś problem z audio. I była słaba jakość nagrania, więc musiałem niestety zacząć na nowo. Więc trochę spadłem z pucharków na bo specjalnie i zaczynamy od takich samych pucharków, jak przed odcinkiem miałem. O, no i Mortis oczywiście. O, Tara ma gadżet. A ten Bo ma Star Powera, czy nie? Chyba ma tego, co ja. No ja, ten Mortis jeszcze. Ten skin do Mortisa jest ładny. Na serio. O, dobra, widziałem go. O, tutaj znowu idzie Szelka i Bo. Dobra, Szelka jest tutaj. Okej, udało mi się ją zabić. Nie wiem, czy to zabiła ją bomba, czy mój pocisk. Aj, ten bomb nie zdążył zabić. Ale pech. O, i wygrywają jakimś cudem, nie wiem czemu.
One breath, one shot.
Wydawało mi się, że kogoś mogę zabić. No. Okej, udało nam się zabić tego Mortisa. Na szczęście. I ten Bo mnie zabije. Ja nie wiem czemu, ale mi się wydaje, że w tym meczu ginę tylko od tego Bo. Takie mam wrażenie. A teraz o, ci się już denerwują po prostu na siebie. Nie wiem czemu, bo ja tej sytuacji nie widziałem. No nie uda mi się zabić.
Ej, no to będzie raczej porażka. Już na 100% to będzie porażka, bo chyba wszyscy zginęli. Tak, wszyscy zginęli. To tak trochę słabo. Chyba że tego Mortisa mi się uda, to... Nawet Mortisa mi się nie udało zabić. Było tak blisko. Oczywiście to był żart, że było tak blisko. To była różnica 10 gwiazdek. Dobra, następna runda. Lecimy z tym. Tak jak mówię, że
Live strong as the mountains.
to jest po prostu super ta gra, że się cały czas przegrywa albo cały czas wygrywa. I to jest akurat prawda. A jeszcze taka jedna sprawa. Macie do wyboru albo daily do końca grudnia, albo filmy 3 razy w tygodniu przez 2 miesiące jeszcze. Czyli powiedzmy, że do końca grudnia i do końca stycznia. Tak to uznajmy, ok? Czyli prawie 2 miesiące. Więc będziecie mieli do wyboru, czy daily do końca grudnia, czy filmy 3 razy w tygodniu do końca stycznia. A ja oczywiście będę nagrywał, ale tak po prostu macie do wyboru, co byście woleli. Okej. Tutaj trochę nie przemyśleli. Mi się wydaje, że albo mają straszne lagi, albo po prostu nie umieją grać. Ten, bo akurat umie. On tutaj bombę puścił.
My aim is true.
Czy moja bomba wybuchła, czy ja ją jakby detonowałem przez to, że rzuciłem następną bombę? No i chciałem to tak zagrać, żeby wjechał w te bomby, jak będą wybuchały. Ale się nie udało. No tutaj widzę, że mają totem. To trudno. No i tutaj jest ten ból i tak. Rozwalę im ten totem. I kliknę na bombę. Czy zabijemy tą szelkę? Zabiję.
Let your spirit soar.
Okej, rzucimy następne bomby i odpalimy. Aj, no, gadżet oczywiście zmarnowany, ale nic nie wyszło.
Calling my name.
Niestety.
We must fight for peace.
Dobra. A tak w ogóle zauważyłem, że teraz jest niebieska gwiazdka na środku. I pojawia się nad tą osobą, która zabiła osobę, która zdobyła tą gwiazdkę i przy drużynie tej osoby. Nie rozumiem, o co z tym chodzi. Domyślam się, ale tak szczerze trochę jeszcze nie rozumiem tego.
I am guided by the spirits.
Dobra. No i mamy 19 080 pucharków. Więc myślę, że zagrałem sobie dla beki jakąś taką postacią, która jest niezbyt dobra na tą mapę. Czyli taka, która na przykład strasznie jest na dystans, tak jak na przykład Piperka. To zrobimy to z Piperką i weźmiemy ten Star Power, że więcej bije w krzakach. Gadżet mam tylko do niej jeden z tym podkręconym pociskiem, co leci. Nie wiem, jak to się nazywa.
Give me some sugar.
O, dobra, jest, bo to... Myślałem, że nie będzie, bo ona... Niestety. Ale mi nie wyszło. O, trafiłem. Trafiłem. Po raz kolejny. Dobrze mi idzie nawet. Dobra, ten ból myślę, że... To był ból? Tak, to był ból też. Oj, i go właśnie znalazłem.
I'm done. Come get it.
Strzelę do tego bóla. Nie wiem, gdzie oni są ogólnie. Okej, to już wiem.
You're welcome.
Cały czas trochę przegrywamy, trochę wygrywamy. Tu jest Dynamike. Z tym skinem robotycznym. Trafiłem? Nie udało się. Dobra, teraz tą szelkę i tego Dynamike'a przydałoby się zabić. Niestety zużyłem już przez przypadek te wszystkie gadżety, bo nie zauważyłem, że są ich tylko trzy, bo zapomniałem o tym. Po prostu klikałem. Więc trochę śmiesznie. Dobra, trochę tutaj się boję wejść, bo wiem, że tutaj ktoś gdzieś będzie stał. Tak jak na przykład ta szelka. Skoczyłbym tam, podszedłbym tam i wyskoczył po prostu, ale myślę, że to się źle skończy. Okej. Nawet idzie nieźle. Właśnie dlatego nie chcę tam podchodzić. Będzie raczej wygrana runda, ale nic nie jest pewne. Okej, zabiłem tego. Aj, i przegraliśmy, bo oni zabili tam tych typów. No to słabo trochę. Dobra, jeszcze jedną rundę sobie zagramy. Tylko może kimś innym na przykład. Zagrajmy może Szelką zagrajmy wtedy. Jakie ona ma star power? Bo ja nigdy nie grałem tym star powerem, który mam zaekwipowany. Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Nie, ja grałem tym gadżetem, przepraszam. To jest gadżet, a nie star power. Dobra. No i bo jest smutny, bo nie ma star powera.
Myślałem, że tam będą stać. Sobie ulta naładuję i będę stał z tym gadżetem włączonym. Nie udało mi się go zabić. Okej. Czy to działa też na ulta? Nie, nie działa na ulta. Niestety. Ale mam już za to kolejnego. Ja się nie boję tej szelki i tego... Kto tam? Tej Sandy. A to jest śmieszne. Podejdę do kogoś na blisko, trafię go i ultem i jeden raz zwykłym strzałem i po prostu już nie żyje. A teraz szelka się zrewanżowała trochę. Bo niepotrzebnie tam poszedł i stracił nasze gwiazdki. Chociaż teraz, gdybyśmy się po prostu kampili, to byśmy wygrali. Czemu on się wychyla? O nie. Teraz trzeba tutaj pilnować wszystkich ścieżek. Bo ja nie mam ulta. A oni wygrywają. Więc oni teraz na serio poszli się kampić. Beznadziejni są po prostu. Dobra, tą szelkę trzeba zabić. Nie, no to jest po prostu żałosne z tymi ludźmi. Ale okej. Nic takiego się nie stało. Ja sobie to po odcinku odrobię, więc nawet jest okej. No dobra, i to będzie, myślę, że na tyle z tego odcinka. Elo!